Hej Wojtku, witaj, dziękuję Ci ponownie za Twój komentarz. Oczywiście życie jest pełne wyjątków, natomiast na pewno zdajesz sobie sprawę z tego, że mój blog kieruje swojego bloga do radców prawnych, adwokatów, do prawników czynnie wykonujących swój zawód, którzy zazwyczaj nie mają czasu na to, aby zajmować się jeszcze dodatkowo tych kwestiami technologicznymi. To też takie moje po prostu doświadczenia opisane w tym artykule. Często bowiem sami my mieliśmy problemy, na przykład kiedy przenosiliśmy bloga z serwera, który był założony na serwerze u jakiegoś znajomego, na nasz własny serwer. Okazywało się, że na przykład nie ma żadnych haseł do tamtego serwera, nie można się z tym znajomym skontaktować w żaden sposób. Także to naprawdę rodzi wiele, wiele problemów. To, co ja zawsze mówię, najlepsza opcja to jest po prostu skorzystać z pomocy profesjonalisty, który to zrobi nie tylko profesjonalnie, ale zrobi to sprawnie, szybko i w razie czego jest to osoba odpowiedzialna za całość projektu, do której można się zwrócić o ewentualny zwrot kosztów, nie wiem, można się zwrócić z reklamacją i czymkolwiek jeszcze w stosunku do bliskiego znajomego, a już w stosunku <laughs> do osoby, która jest z rodziny, to już byłoby trudne, czasem nawet niewykonalne. Cóż, pozdrawiam Ciebie serdecznie i dziękuję Ci jeszcze raz za Twój komentarz. Hej!